Zamiast opowiadać o tym, jakie AGH jest, czym jest, a czym nie jest, najprościej zobaczyć. I dlatego proponuję, żeby zamiast tego, aby rektor opowiadał o uczelni, Państwo zechcieli wybrać się na przechadzkę po naszej uczelni i zobaczyć, jaką ona jest naprawdę właśnie dzisiaj i właśnie teraz.
Dobra. Że wysłał nas pan nas... Tfu, przepraszam. Panie rektorze, wysłał nas pan na przechadzkę. Okazało się, że zajęło nam to aż 2 odcinki.
Ja myślę, że to jest po prostu miara wielkości tej uczelni. To jest naprawdę ogromny kombinat, w którym pracuje ogromna ilość ludzi nad tym, żeby z jednej strony kształcić, my mamy ponad 20 tysięcy studentów, a więc jest kogo uczyć, żeby po drugie prowadzić różnego rodzaju badania naukowe, częściowo po prostu z takiej naukowej, badawczej ciekawości, ale bardzo często na zlecenie i na potrzeby przemysłu. No i wreszcie, aby po prostu rozwijać kulturę, dlatego że kultura to nie tylko teatr i nie tylko balet. Badania naukowe, rozwój nauki, rozwój cywilizacji to także w pewnym sensie kultura.
Rozmawialiśmy zaledwie z 14 naukowcami. To bardzo niewielu, prawda?
Tak, to bardzo niewielu. U nas pracuje ponad 4000 ludzi, z czego 2000 na stanowiskach ściśle związanych z badaniami naukowymi.
A mimo wszystko jako ekipa telewizyjna jesteśmy zszokowani. Ich wiedza jest naprawdę niesamowita.
Tak, bo taka jest właśnie ta uczelnia. My mamy ogromną liczbę niezwykle uzdolnionych i niezwykle utalentowanych badaczy i to na tym polega siła i na tym polega atrakcja AGH. My potrafimy zarówno realizować badania naukowe związane z tym ciężkim, czarnym przemysłem, ale jak pan sam widział, mamy też ekipy, które zajmują się najnowocześniejszymi technologiami i mamy również ludzi, którzy szybują w przyszłość, między innymi w kierunku poszukiwania nowych źródeł energii, nowych sposobów komunikowania się z ludźmi, względnie tego, co ja sam robię, mianowicie nowych form wykorzystania maszyn do tego, żeby myślały za nas.
No właśnie, ja myślałem, że my ewentualnie dojdziemy w tym programie dla studentów bądź co bądź do przewodnika, do jakiegoś tam rodzaju maszyny, która zastępuje umysł ludzki. A okazuje się, że to nieprawda.
To znaczy maszyna, która by zastępowała rodzaj czy umysł ludzki, nie powstała i nie powstanie chyba nigdy. I dobrze, dlatego że byłaby to zupełnie koszmarna maszyna, która uczyniłaby nas samych właściwie niepotrzebnymi. Natomiast te badania, które powiedzmy my prowadzimy, które moja uczelnia oferuje krajowi, oferuje studentom, oferuje przemysłowi, to są badania, które nie mają uczynić człowieka niepotrzebnym, tylko mają mu pomóc w odnalezieniu tego miejsca i tej roli, która jest człowiekowi przynależna i która jest dla niego godna. Mianowicie roli człowieka uwolnionego od twardej i ciężkiej pracy, a jednocześnie mogącego korzystać z jej owoców.
W czym w takim razie jest pańska dziedzina nauki? Myślę o biocybernetyce.
Moja dziedzina jest po prostu jedną z wielu. Jest to ta dziedzina, która w sposób może najbardziej bezpośredni odwołuje się do tych wzorców, do tych biologicznych, ludzkich, humanistycznych, również poniekąd pierwowzorów całej nauki w ogóle, ale jednocześnie ona rozwija tą naukę na potrzeby i dla celów związanych no, z najbardziej atrakcyjną, bo intelektualną formą wyrażania człowieczeństwa, wyrażania siebie, poprzez przede wszystkim i głównie tworzenie z maszyny inteligentnego, twórczego, kreatywnego partnera człowieka. Wszystkie nasze maszyny takie docelowo być powinny, dlatego że tylko wtedy będziemy mogli dzielić z nimi trud pracy i dzielić z nimi trud zadań, które przed nami stoją, w sposób partnerski. One nie będą niewolnikami, one będą partnerami. I do takich właśnie partnerskich maszyn my tutaj na tej uczelni próbujemy zmierzać.